Mam psa.
Za siedemnaście minut godzina ósma, dzisiaj walentynki, wszyscy się kochamy, prawda?
Nie masz psa, tylko Jorka.
A dzisiaj, dokładnie, a jeszcze, jeszcze ubranego w kubraczek.
Jest różnica.
Nie, no w sportowym kubraczku, dajcie mu spokój.
Dzisiaj po dziewiątej z okazji między innymi walentynek, nowa e, premiera nowej piosenki Edyty Górniak, Nie zapomnij, zostańcie z nami. A teraz niekryty krytyk, czy też zakochany, posłuchajmy za siedemnaście ósma.
Niekryty krytyk w Radiu Z. Pawrecka! Czekaliście na ten dzień cały rok. Walentynki, czyli święto, które w dwudziestym pierwszym wieku obchodzi się poprzez umieszczanie na fejsie opisów w stylu ale te walentynki to komercyjny szajs. Oczywiście jest jeszcze grupa osób zakochanych, dla których ten dzień to doskonały pretekst do wydania ciężko zarobionych, tudzież ciężko wyżebranych od rodziców pieniędzy na kwiaty albo romantyczną kopulację. Ko... Ko- kolację. Otóż okazuje się, że trzy na cztery kobiety chciałyby otrzymać w walentynki nie kwiaty albo kotleta w knajpie, lecz własnoręcznie napisany wiersz. Wiecie, coś z uczuciem i nutką dariuszanizmu, na przykład czuję mą miłość nawet na palców opuszkach, a piszę to, abyśmy dzisiaj poszli do kina. Nieważne, czy Dzień Zakochanych to twoje ulubione święto, czy może uważasz, że walentynki są głupie. Dla mnie to doskonała okazja, aby pokazać miłość do mojego szefa. Uwaga, recytuję. Na górze róże, na dole fiołki. Szefie, dostanę podwyżkę? Na razie mam tyle. Miłego dnia i miłości na palców opuszkach życzy Maciek Wrączek, czyli niekryty krytyk. Niekryty krytyk w Radiu Z.